W Letniej Szkole Kryminologii i Kryminalistyki, która odbyła się w Lęborku, opowiedzieliśmy dzisiaj o kulisach produkcji programów telewizyjnych, ale tych opartych na faktach. Studentów interesowała przede wszystkim sprawa kontaktów z rodzinami ofiar, z tym, jak z nimi rozmawiać, jak do nich docierać, czy to jest trudne, czy nie. I to była chyba taka podstawowa nasza rozmowa z nimi, ale także pytali o kulisy programów, produkcji programu, ile jest osób na planie, czy mamy na planie psychologa, jak odbywa się taka produkcja. Myślę, że to było dla obu stron bardzo fajne, miłe spotkanie.
Idea tego przedsięwzięcia polega na tym, że zapraszamy studentów, realizujemy letnią szkołę w sposób niekonwencjonalny, a zarazem przeprowadzamy badania kryminologiczne na terenie miasta.
Studenci oprócz badań, o których wspomniał mój kolega, uczestniczą w wielu warsztatach. Mamy gości zagranicznych. Mieliśmy wspaniałe warsztaty dotyczące znaczenia tatuażu w kryminologii, realizowane przez koleżankę i kolegę z Czech. Przed nami kolejne ciekawe aktywności. Za chwilę spotkanie z dziennikarzem Tomkiem Ladą.
Jesteśmy tu na warsztatach komiksowych, gdzie ze studentami próbujemy stworzyć etiudki komiksowe. I skoro to jest letnia szkoła kryminalistyki i kryminologii, no to też zdecydowaliśmy się na temat wokół zbrodni, wokół kryminału, co nie jest łatwe, no bo opiera się na suspensie.
Mają za zadanie podejścia do komiksu jako formy wyzwalającą wyobraźnię przede wszystkim.
No i próbujemy też namówić uczestników warsztatu do korzystania z takiej techniki jak malowanie pędzlem i czarnym tuszem, bo to przyspiesza cały proces kreatywności i tworzenia komiksu. Radzą sobie zadziwiająco dobrze. Ja jako scenarzysta i pisarz w ogóle nie potrafię rysować, a tutaj jest chyba nawet kilka takich talentów, które dobrze rysuje.
Nieodkrytych, tak, które mogłyby śmiało startować w niejednym konkursie komiksowym.
Today we bear a workshop with the students and it was connected with the prison tattoos. So we wanted them to identify not just the symbolism, but also to look a big bit behind about the color, about the placement, about the potential to radicalize, about the body itself, and about the location of tattoos, because it's not always just the picture, it's the whole story behind.
I must confess that I was really amazed by the activity of the student, because at the beginning they really started to be very active. In some point they add one opinion to the other and then make part of the picture. And even though they didn't get the meaning, you could see the expression in their face. They realized, aha, there is something in behind. And if I know the symbols now, it doesn't mean it means the same in the different person. And I think the most valuable is that they get the context.
Ja przyjechałam tutaj też dlatego, że mnie zawsze gdzieś tam ciągnęło do tych ludzi, którzy są wykluczeni, którzy stoją gdzieś z boku naszego społeczeństwa, a takimi ludźmi na pewno są sprawcy przestępstw. I ten temat mnie po prostu zawsze interesował, a tutaj się pojawiła taka szansa, żeby wykorzystać tą swoją wiedzę w praktyce, ale też dowiedzieć się czegoś nowego. I to, co mogę powiedzieć na pewno, to to, że właśnie tutaj się tego czegoś nowego dowiem i dowiaduję, bo mamy tu warsztaty, co umożliwia nam taką trochę wymianę doświadczeń, ale też wymianę wiedzy, która moim zdaniem jest trochę ekskluzywna, bo to jest wiedza, którą ma niewiele osób, którą niewiele osób też chce uzyskać, bo nie ma może tej odwagi, a może ma taki trochę strach. No dlatego dla mnie udział tutaj w tej szkole jest po prostu bardzo ważny.
Nasi studenci mają wyjątkową, myślę, taką okazję do tego, żeby spotkać wspaniałych ludzi, skorzystać z możliwości realizowania badań kryminologicznych, pracować razem ze sobą, poznać kadrę z różnych ośrodków i mamy nadzieję, że to będzie doświadczenie, które zostanie z nimi na długo i mamy też nadzieję na kolejną edycję w przyszłym roku.